Dzień dobry, mam na imię Ola i zapraszam na wyjątkową lekcję z RoboCamp, w której projekt manipulatora zbudowanego z zestawu LEGO Education SPIKE Prime poszerzamy o projektowanie i druk trzy D. Ten film to już czwarty z serii pięciu poświęconych temu zagadnieniu i będziemy w nim wspólnie projektować ciężarek w programie Autodesk Fusion trzysta sześćdziesiąt. W trakcie całej lekcji posiłkuję się materiałami dydaktycznymi dostępnymi na stronie robocamp kropka p l. Jeśli są Państwo nauczycielami i chcielibyście dowiedzieć się, w jaki sposób uzyskać dostęp do naszej platformy edukacyjnej dla swoich uczniów, bądź też skorzystać z naszych szkoleń albo zapoznać się z testami sprzętowymi dostępnymi na naszym blogu, to wszelkie potrzebne linki znajdują się w opisie pod tym filmem. A teraz mam nadzieję, że jesteśmy już gotowi do projektowania, bo zaczynamy. I ostatnią bryłą, którą zaprojektujemy dla naszego manipulatora SPIKE Prime zaprojektowanego przez zespół RoboCamp, będzie taki oto ciężarek, który widzą Państwo za moimi plecami. I jak widzimy, to jest bryła już nieco bardziej złożona i jej zaprojektowanie będzie trochę, wymagać trochę więcej pracy z naszej strony, ale też przyniesienie tego obiektu przez manipulator będzie od naszych uczniów wymagało nieco więcej inwencji, ponieważ to jest bryła obła, więc trudno ją będzie złapać za pomocą tylko i wyłącznie standardowego chwytaka tej konstrukcji. Duże jest prawdopodobieństwo, że będziemy musieli ten chwytak przebudować, dostosować w taki sposób, żeby mógł on złapać nasz ciężarek za tą rączkę. Stąd oczywiście będzie to dużo ciekawsze zadanie. Ale przejdźmy w takim razie od razu już do projektowania tego obiektu. I tutaj oczywiście zaczniemy od takich zagadnień wprowadzających. Podobnie jak to było w przypadku kolby, którą projektowaliśmy przed chwilą. Także w przypadku ciężarka skorzystamy z rysunku poglądowego. Nasza instrukcja w tej chwili pokazuje nam, jak ten rysunek dodać, a następnie jak go skalibrować. Ale zanim jeszcze do tego przejdziemy, to ja przypomnę, że wszelkie pliki, które są potrzebne do zrealizowania naszych lekcji, znajdą Państwo w zakładce pliki do pobrania w naszej, na naszej platformie dydaktycznej. Ona się tutaj znajduje w prawym górnym rogu i oczywiście plik, który nas będzie w tej chwili interesował, to jest plik z ciężarkiem. Ja go już pobrałam na mój dysk, dysk mojego komputera i za chwilę go wspólnie zaimportujemy. Natomiast jeszcze tutaj pokazuję Państwu, jak dokładnie instrukcja pokazuje nam krok po kroku proces modelowania tego obiektu, zanim przejdziemy do samego interfejsu, ale myślę, że przy trzecim obiekcie już mniej więcej Państwo wiedzą, jak ten proces wygląda i możemy rozpocząć nasze projektowanie.
I tym sposobem ponownie znajdujemy się w interfejsie programu Autodesk Fusion trzysta sześćdziesiąt. Jeśli widzą Państwo ten interfejs po raz pierwszy, to znaczy, że coś poszło nie tak i oglądają nas Państwo nie po kolei. Wówczas sugeruję wrócić do części, w których projektujemy najpierw beczkę, a później kolbę laboratoryjną, bo my już teraz bez zbędnych wstępów przejdziemy do projektowania naszego ciężarka. Ja zacznę od tego, co nam sugerowała instrukcja na platformie RoboCamp, czyli od dodania rysunku poglądowego, czyli skorzystam z menu Insert, wybiorę plik, który chcę dodać, czyli rodzaj pliku będzie to canvas, czyli rysunek, a następnie kliknę Insert from my computer, żeby dodać plik z pamięci naszego komputera i odnajdę ten plik, który przed chwilą pobraliśmy z platformy dydaktycznej RoboCamp. Ok, otwieram ten plik i pozostaje jeszcze wybrać nam płaszczyznę, na którą ten dwuwymiarowy rysunek zostanie rzucony, bo w tej chwili widzimy oczywiście całość naszego projektu w trójwymiarze, więc musimy wybrać płaszczyznę. Ja wybiorę płaszczyznę ograniczoną czerwoną i niebieską linią, czyli płaszczyznę X O zero. Kliknę sobie na tą płaszczyznę, mamy tutaj taką informację, jak ten rzut będzie wyglądał. I ja w tej chwili bez zmiany jakichś dodatkowych parametrów kliknę sobie po prostu OK, żeby potwierdzić tą akcję. Teraz, zanim przejdziemy dalej, zanim zaczniemy modelować naszą bryłę, musimy jeszcze skalibrować ten rysunek poglądowy. To znaczy odzwierciedlić w modelu rzeczywiste wymiary tego przedmiotu, na którym nasz model będzie wzorowany. Zaczniemy może od zmiany widoku kamery. Kliknę sobie tutaj na front, czyli widok z przodu na, na, na naszą płaszczyznę. Skorzystam też z kółka myszy, żeby nieco przybliżyć nasz rysunek poglądowy. I teraz przejdziemy do kalibracji i w tym celu tutaj musimy na drzewku plików odnaleźć w folderze Canvases nasz, nasz, naszą ilustrację i kliknąć na ten plik prawym przyciskiem myszy, po czym wybrać opcję Calibrate, czyli kalibrujemy nasz rysunek. Ja skądinąd, czyli konkretnie z naszych <laughs> materiałów dydaktycznych, wiem, że średnica rączki takiego ciężarka, na którym dzisiaj się wzorujemy, ma trzydzieści dziewięć milimetrów i tą informację wykorzystamy do tego, żeby skalibrować tą ilustrację. I w tym celu ja muszę tutaj przybliżyć rączkę i wykorzystam sobie oś Z, żeby skutecznie wyznaczyć prostą, prostopadłą do mojej rączki i wyznaczyć dwa punkty odcinka, który będziemy kalibrować. Zacznę od górnego punktu, w którym oś Z przecina się z górną granicą mojej rączki, a następnie to samo spróbuję odnaleźć na dole rączki, czyli znów ten punkt przecięcia osi z granicą ilustracji. I teraz ten odcinek musimy wyskalować i żeby to zrobić, musimy z klawiatury wpisać docelową jego wartość, więc ja wpisuję trzydzieści dziewięć, klikam Enter i jak widzimy, całość tego obrazka nam się przeskalowała, konkretnie jest znacznie, znacznie większa niż to było do tej pory. Ok, zanim jeszcze zaczniemy modelować nasz rysunek, myślę, że dużo łatwiej nam będzie akurat w przypadku tej bryły, jeśli przesuniemy sobie ten szkic w górę w taki sposób, żeby dolna płaszczyzna naszego ciężarka, czy ten dno naszego ciężarka znalazło się na płaszczyźnie X O Y, czyli na podstawie po prostu naszego modelu, czy naszej płaszczyzny, czy nie płaszczyzny, przestrzeni, w której modelujemy. I żeby to zrobić, znowu wrócimy do drzewka plików, klikniemy plik Weight prawym przyciskiem myszy i teraz klikniemy opcję Edit Canvas, która nam pozwoli zobaczyć takie podstawowe funkcje edycji. Między innymi możemy przesuwać w poziomie bądź w pionie tą ilustrację. Nas interesuje przesunięcie w pionowym, więc ja, pionowe, więc ja klikam tą strzałkę w górę, a następnie wpiszę sto pięćdziesiąt i myślę, że dodam jeszcze trochę do tego, może sto pięćdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt trzy. Myślę, że będzie idealnym przesunięciem dla tego pliku, tak żeby nasza podstawa znalazła się w odpowiednim miejscu. Klikam Enter i teraz jesteśmy już gotowi do szkicowania. Szkic dla tej, czy w ogóle modelowanie dla tej bryły rozpocznę od tej bryły bazowej i mam taki pomysł na to, żeby tę bryłę stworzyć, że sobie zrobimy płaszczyznę, która będzie półokręgiem, ale ściętym u dołu i następnie tą płaszczyznę sobie obrócimy wokół osi Z. Ok, i żeby to zrobić, zaczniemy od narysowania szkicu, tej, te, tego profilu, który musimy narysować. I ten szkic wykonamy sobie oczywiście w narzędziu Create Sketch. Klikam w takim razie to narzędzie, wybieram płaszczyznę, na której będziemy rysować. Będzie to oczywiście ta sama płaszczyzna, jak ta, w której znajduje się nasz rysunek poglądowy, czyli X O Z. I teraz muszę sobie narysować koło, którego środek na pewno się będzie znajdował gdzieś na osi Z. I klikam w takim razie gdzieś na osi Z i muszę teraz wybrać odpowiednio duży, odpowiednio dużą średnicę. Ja myślę, że wpiszę tutaj średnicę dwieście piętnaście milimetrów.
Ok, ona jest już prawie dobra, ale myślę, że żeby lepiej nam mm, e, tą, może nawet trochę większy e, obiekt byłby nieco lepszy. Spróbujmy w takim razie zedytować tą średnicę do dwustu siedemnastu milimetrów. E, I jeśli są Państwo zadowoleni z tego, jak, ta, jak to koło e, otacza nasz rysunek, to dobrze. Jeśli nie, zawsze możemy jej nieco przesunąć jeszcze na osi Y. Ja może to zrobię, korzystając z opcji Move, czyli klikam sobie, wybieram opcję Move, klikając M na klawiaturze, a następnie może milimetr do góry, dwa milimetry może do góry. Jednak milimetr był lepszy, więc cofniemy to jeszcze odrobinę, tak żeby jak najlepiej odwzorować przebieg granic tego rysunku. Oczywiście to jest zawsze trochę płynne, ponieważ nasz rysunek jest nieco rozmyty, więc wyznaczenie tych granic nie jest takie oczywiste. Natomiast ważne jest to, żeby jak najlepiej odwzorować ten obiekt. Ok, przejdźmy w takim razie do wyznaczania pozostałych granic naszego profilu i do tego sobie wykorzystamy narzędzie Line, które nam pozwala rysować no, kreski. I ja zacznę od narysowania linii, która nam ograniczy nasze koło od spodu i od środka układu współrzędnych poprowadzę ją do miejsca przecięcia osi X z naszym okręgiem, a następnie podobną linię poprowadzę w pionie wzdłuż osi Z. I tutaj znów sugeruję tutaj Państwu, żeby posługiwać się kółkiem do tego, żeby sobie zmieniać płaszczyznę, czy widok, czy zoom, przybliżenie, w którym się Państwo poruszają. Ok, kliknę Escape, żeby wyjść z narzędzia Line i jak Państwo widzicie, mam już wyznaczony taki profil, który powinien dosyć dokładnie odwzorować naszą bryłę. Mogę w tym momencie skończyć szkicowanie i przejść do modelowania trzy D. Zaznaczam sobie w takim razie po raz kolejny ten profil, który narysowaliśmy i z wykorzystaniem narzędzia Revolve, które pozwala nam obrócić zaznaczony profil dookoła jednej wybranej osi. Klikam to narzędzie, nasz profil jest już zaznaczony, musimy jeszcze tylko zaznaczyć oś, wokół której będziemy ten profil obracać. Oczywiście w tym wypadku moglibyśmy wokół obu osi spróbować obrócić ten model, ale tylko jedna z nich da nam wynik, który nas interesuje, a jest to oś Z. Ok, i oczywiście możemy również zmienić kąt obrotu, ale w przypadku, ponieważ nasza bryła jest bryłą zamkniętą, to będzie nas interesował tylko kąt pełny trzysta sześćdziesiąt stopni.
Ok, i spójrzmy sobie, co udało nam się w tej chwili zrealizować. Jak widzimy, mamy taki oto obiekt. On oczywiście na razie nakłada się z naszym rysunkiem poglądowym. Ja go może na chwilę ukryję, tak żebyśmy mogli zobaczyć, co udało nam się w tej chwili osiągnąć. Mamy piękną bryłę, piękną mm, sferę, która jest ścięta od dołu. Kulę, to jest słowo, którego mi brakowało przed chwilą. Mamy piękną, ściętą od dołu kulę, być może niedokładną kulę, ale, ale jest to kształt naszego ciężarka. Ok, możemy w takim razie kontynuować projektowanie naszego e, ciężarka. Ja ponownie tutaj e, pokażę nam e, podgląd obrazka pod, poglądowego, ponieważ wykorzystamy go do tego, żeby naszkicować, a następnie wymodelować rączkę dla tego obiektu i już do tego przechodzimy. Ok, tak wygląda nasz model w tej chwili. Jak widzimy, mamy podstawę, bryły. Czas zaprojektować rączkę naszego ciężarka. I do tego wykorzystamy sobie narzędzie, którego jeszcze nie używaliśmy na naszej lekcji. Będzie to narzędzie dostępne w zakładce Create o nazwie Sweep. Sweep to takie narzędzie, które pozwala profil przesuwać po zadanej ścieżce. Do tej pory używaliśmy narzędzia Resolve, które zadany profil obracało wokół wybranej osi. Narzędzie Sweep działa dosyć podobnie, ale zamiast obracać ten profil, przesuwa go po prostu po zadanej ścieżce. Żeby wykorzystać to narzędzie do wymodelowania naszej rączki, musimy najpierw zrobić trochę szkiców i w tym celu musimy stworzyć profil, który będziemy przesuwać, a następnie ścieżkę, po której ten profil będzie przesuwany. I zacznijmy w takim razie od zaprojektowania profilu. Tym profilem będzie oczywiście przekrój naszej e, rączki. E, zakładamy, że jest to przekrój e, okrągły, e, natomiast musimy oczywiście ten okrąg narysować w dobrej płaszczyźnie, w dobrym miejscu i o dobrych wymiarach. I zaczniemy sobie od szkicu w płaszczyźnie X O Z, czyli w płaszczyźnie, w której rysowaliśmy do tej pory. I będzie to szkic odpowiadający po prostu temu odcinkowi, który już wcześniej rysowaliśmy, do, czy wykorzystywaliśmy do kalibracji. Tym razem musimy po prostu narysować dany odcinek. I ja w tym celu tutaj skorzystam z narzędzia Line. Zaznaczę sobie, o, może w tym miejscu granicę dolną mojego, mojej rączki, a następnie zamiast wpisywać, czy klikać do górną granicę, wpiszę sobie te trzydzieści dziewięć milimetrów, które wiemy, że ta rączka powinna wynosić. No i tym samym narzędzie znalazło mi ten drugi punkt samoistnie. I teraz ten szkic możemy już zakończyć, ponieważ dalszą część szkicu profilu musimy wykonać w innej płaszczyźnie.
Przejdźmy sobie najpierw do widoku trzy D i teraz dalszy rysunek wykonamy w płaszczyźnie prostopadłej do tej, której, w której rysowaliśmy dotychczas i będzie to szkic w płaszczyźnie Y O Z, czyli w tej płaszczyźnie patrzymy teraz na nasz, na nasz ciężarek z boku i w tym miejscu musimy odnaleźć te punkty szkicu, które przed chwilą stworzyliśmy, czyli ten odcinek, który przed chwilą narysowaliśmy i w tym w ten odcinek musimy wpisać po prostu nasz okrąg. Ja sobie tutaj trochę strzelę teraz, gdzie ten punkt środkowy tego okręgu się znajduje. Następnie narysuję okrąg o średnicy trzydzieści dziewięć milimetrów i po prostu przesunę go nieco tak, żeby odpowiadał on tym punktom, które wyrysowałam na moim odcinku. O, jak widzimy, to jest tutaj jakieś trzy odcinki. Wykorzystam sobie do tego opcję Move. Jeśli nie pamiętają Państwo skrótów, to zawsze można znaleźć to narzędzie w kategorii Modify, a następnie Move Copy. I tutaj oczywiście musimy najpierw znaleźć narzędzie, klikamy strzałkę w górę, a następnie musimy określić, jak dużo chcemy przesunąć nasz okrąg. Ja na początku może strzelę jeden milimetr i to było zdecydowanie za dużo, zero przecinek trzy. No, to mi się nie udało wpisać najlepiej, spróbujmy jeszcze raz. zero przecinek trzy. Tak właśnie, to było zero przecinek trzy milimetra. I teraz po przesunięciu tego okręgu o zero przecinek trzy milimetra w dół mamy okrąg w odpowiednim miejscu, który odpowiada położeniu rączki na rysunku poglądowym i możemy zakończyć ten szkic. Ok, wróćmy w takim razie do widoku trzy D, ponieważ teraz przed nami naryszkicowanie ścieżki, po której powinien poruszać się nasz profil, żeby narysowana została rączka. W tym celu wykorzystamy sobie znów widok od frontu naszego rysunku poglądowego i ja sobie po prostu będę próbowała odwzorować tą linię, dolną linię, po której biegnie nasz, czy granica naszej rączki i tą linię sobie wykorzystamy jako ten właśnie, tą ścieżkę, po której będzie przesuwał się nasz profil. I w tym celu ja znów utworzę szkic, to znowu będzie musiał być szkic na płaszczyźnie X zero Z, czy X O Z. I ten szkic już mi się udało utworzyć. Przybliżę sobie tę, to miejsce, gdzie chcemy rozpocząć nasz rysunek, a następnie skorzystam z narzędzia Fit Point Spline, czyli narzędzia pozwalającego na rysowanie krzywych. I tutaj sobie spróbujemy rozpocząć to rysowanie od punktu na naszym odcinku, a następnie będziemy sobie klikać punkty mniej więcej w tej samej odległości, rozłożone po łuku naszej krzywej, czy po krawędzi naszej krzywej. Może troszeczkę przesadziłam z przybliżeniem chwilowo, więc oddalę sobie ten widok i tak krok po kroku odwzorujmy sobie tą krawędź. To nie musi być idealnie dokładnie, natomiast oczywiście chcemy, żeby nasza figura była jak najbliższa oryginałowi i w tym celu no, musimy o to zadbać. Dobrze, jeszcze parę punktów przede mną. I teraz zakończając nasz łuk, nie będę już odwzorowywać tego miejsca czy tego rozszerzenia przy nasadzie naszej bryły. Po prostu zakończę ten, tą krzywą mniej więcej w taki sposób gdzieś w środku naszej bryły, natomiast pomijając to rozszerzenie, to już by było troszeczkę zbyt skomplikowane na nasze dzisiejsze zadanie. I po zakończeniu tego łuku mogę skorzystać z tego narzędzia ptaszka, żeby zaakceptować przebieg mojej linii. Jak Państwo widzą, teraz pojawiła mi się cała masa taka zielona pajęczynka, która pozwala mi doprecyzować przebieg tego łuku. Ja tylko skorzystam z, z tego, z narzędzia, które mi pozwoli, z narzędzia, które mi pozwoli tylko i wyłącznie ten punkt środkowy tutaj zmodyfikować. Chcę, żeby on był jak najbardziej płaski, no bo ponieważ chcemy, żeby rączka no, nie miała takich podwójnych łuków, tylko przechodziła jedna strona w drugą płynnie. Dobrze. Wydaje mi się, że teraz udało mi się to już zrobić wystarczająco dobrze. Klikam przycisk Escape. Kliknę jeszcze Państwu tą linię dwa razy, żeby była ona lepiej widoczna. I tak wygląda nasza ścieżka. Żeby było to bardziej widoczne, czy lepiej widoczne dla Państwa w momencie wykorzystywania tego narzędzia Sweep, przesuniemy sobie jeszcze tą ścieżkę z brzegu naszej rączki do środka rączki i zrobimy to korzystając z narzędzia, z którego już korzystaliśmy. To będzie narzędzie Offset, czyli Modify Offset. I teraz wpisując jakąś wartość, mogę przesunąć tą krzywą, którą narysowałam w tej chwili, o dowolną wartość równolegle w każdym miejscu, tak żeby ta krzywa została zachowana. I ja sobie wpiszę wartość równą połowie średnicy naszej rączki, czyli będzie to dziewiętnaście i pół milimetra.
E, oczywiście widzimy, że w tym momencie musimy wpisać minus dziewiętnaście i pół milimetra, żeby nasza, e, nasza krzywa się w dobrą stronę przesunęła. E, I klikam Enter. E, w ten sposób wyznaczyliśmy sobie naszą ścieżkę. No dobrze, i teraz jeszcze kilka kwestii takich porządkowych. Ponieważ mamy już ścieżkę w środku, to ta ścieżka wewnętrzna nie jest nam już potrzebna, więc mogę ją sobie usunąć. Ścieżka, którą narysowaliśmy na razie, obejmuje tylko połowę rączki ciężarka, co jest oczywiście drobnym niedopatrzeniem z naszej strony, ale żeby się tutaj nie przepracować, możemy ją sobie po prostu odbić w drugą stronę względem osi Z. Ok, ja zaznaczam sobie w takim razie oś Z jako ten, tą prostą odbicia i klikam OK i w tym sposobem mamy już całą ścieżkę gotową. Możemy przejść do modelowania naszego obiektu, czyli czy dokończenia, dokończenia modelowania naszego obiektu. Kończę w takim razie nasz szkic, przechodzę do widoku trzy D i teraz możemy już wykorzystać narzędzie Sweep, czyli Create, Sweep. Wybieramy najpierw profil. Profil jest już wybrany, ponieważ, ponieważ jest to jedyny dostępny profil w naszym, w naszym projekcie w tej chwili. Wybieramy ścieżkę. Ścieżką tą będzie ta krzywa, którą przed chwilą narysowaliśmy. I jak widzimy, w tym momencie nasza bryła nam się podświetla na czerwono, to znaczy, że program mówi, że przy takim ustawieniu nie jest w stanie połączyć czy narysować tego modelu, bo musimy jeszcze zmienić rodzaj operacji. Chcemy połączyć te dwie bryły, tak żeby ta rączka wchodziła nieco do środka naszej kuli. Zrobiliśmy to zresztą świadomie, przedłużając długość naszej ścieżki do wnętrza bryły i korzystając z tej opcji już możemy tą bryłę utworzyć. Ja w takim razie kliknę OK i mamy już gotową połowę naszej rączki i teraz wystarczy zrobić ten sam proces drugi raz w drugą stronę, żeby uzyskać resztę rączki. Ale uwaga, po tym jak skorzystaliśmy z narzędzia modelowania, nasz szkic ostatni został ukryty, więc musimy go jeszcze ponownie pokazać tutaj na drzewku szkiców, żeby można było wybrać tą drugą część naszej ścieżki. I robimy to po prostu po raz kolejny, podobnie jak to było przed chwilą, korzystając z opcji Sweep, wybieramy profil, następnie wybieramy ścieżkę, ustawiamy odpowiedni rodzaj operacji na Join I klikamy OK. I tak wygląda nasza gotowa bryła. Możemy oczywiście schować sobie w tej chwili nasz rysunek poglądowy, bo nie jest nam już potrzebny. Schować również szkice. Tak wygląda gotowy ciężarek. Ten plik możemy już zapisać i wyeksportować do drukowania. Ja za chwilę jeszcze wrócimy do naszych materiałów dydaktycznych i pokażę Państwu, na co warto zwrócić uwagę, drukując ten model. I ponownie znajdujemy się w materiałach dydaktycznych RoboCamp przeznaczonych do pracy z tą lekcją. Jak widzimy tutaj po szesnastu krokach instrukcji także udało się zamodelować czy wymodelować kształt bardzo zbliżony do tego, który uzyskaliśmy wspólnie przed chwilą. A ja jeszcze zwrócę na koniec Państwa uwagę na pole tekstowe, które znajduje się w, nad moją głową i częściowo za moją głową, które zawiera cały szereg istotnych wskazówek. Głównie są to wskazówki dotyczące tego, jak ten obiekt wydrukować, tak żeby nie było problemów. I w przypadku naszego ciężarka, jeśli chcemy skorzystać go do pracy z manipulatorem zestawu LEGO Education Spike Prime, to należy wydrukować go w skali jeden do pięciu, czyli w dosyć sporym pomniejszemu, pomniejszeniu. Warto też zwrócić uwagę na to, żeby w slicerze dodać do naszego modelu podpory. To jest taka standardowa opcja oprogramowania slicera, która pozwala efektywnie i bezbłędnie możliwie wydrukować także takie obiekty, które mają jakieś wzniesienie czy, czy dziury, tak jak to jest w przypadku naszego ciężarka. Także te podpory trzeba będzie dodać do tego modelu już w oprogramowaniu slicera. Także przy przygotowaniu do wydruku warto zadbać o to, żeby wypełnienie obiektu nie było większe niż dziesięć procent, co zwiększy czy przyspieszy czas drukowania i zmniejszy ilość zużytego przez wydruk materiału. Dobrze, a ja jeszcze Państwu pokażę, jak ten obiekt wygląda po wydrukowaniu, bo już oczywiście go dla Państwa wcześniej wydrukowałam, ale najpierw zmienię wygląd kamery, żeby widzieli go Państwo lepiej. I oto jest właśnie nasz ciężarek. On, tak jak Państwu wspominałam, drukowany jest z takimi podporami. Mam nadzieję, że widzą to Państwo na naszym, na naszej kamerze wystarczająco dobrze. Oczywiście, zanim przystąpimy do pracy z tym modelem i z robotem, należy te podpory wyłamać, usunąć. Ja to w tej chwili spróbuję zrobić. To nie jest zbyt trudny proces.
Oczywiście one są tak dodawane w miarę delikatnie, żeby nie uszkodzić głównego modelu i żeby nic nam tutaj nie zostało. Jeśli takie jakieś drobiazgi nam tutaj pozostają, to można je oczywiście dosyć łatwo usunąć nożykiem, co ja za chwilę zrobię. Ale tak wygląda nasz gotowy ciężarek w porównaniu do poprzednich wydrukowanych przez nas obiektów, czy zaprojektowanych przez nas obiektów i wydrukowanych. Ma on dosyć podobne wymiary, no ale każdy z tych obiektów będzie wyzwaniem dla naszego manipulatora. Za chwilę pokażę Państwu, jak manipulator poradzi sobie z zadaniem, które przed nim postawimy i na czym dokładnie będzie polegać to zadanie, ale najpierw przygotujemy się do tego, do tej prezentacji. Mam nadzieję, że udało się Państwu zaprojektować ciężarek razem ze mną. I jeśli ten film się Państwu podobał, to proszę koniecznie pamiętajcie, żeby zostawić nam kciuka w górę, żebyśmy wiedzieli, że więcej takich treści na naszym kanale Was interesuje. A teraz zapraszam już do kolejnego filmu, gdzie będziemy wspólnie programować manipulatora do tego, żeby przenosił różne obiekty, które zaprojektowaliśmy w trakcie dzisiejszej lekcji. Do zobaczenia.